Test zaliczeniowy z rynku energii odbędzie się w czwartek jedenastego grudnia od godziny ósmej trzydzieści w sali D zero zero dwa w Instytucie Techniki Cieplnej. Proszę o punktualność. Test będzie składał się z części quizowej na telefonach komórkowych, uruchamianej za pomocą kodu Q R oraz z części pisemnej, czyli klasycznego wypełnienia arkusza testowego. Część quizowa będzie zawierać pytania analogiczne do tych z testów Q R na początku zajęć, uzupełnione o zagadnienia z zakresu handlu emisjami i systemów E T S. Część pisemna to odpowiedź na około dwadzieścia pytań, w tym krótkie zadania lub pytania opisowe. Warto przypomnieć sobie zasadę kształtowania ceny marginalnej na R D N giełdy energii. Należy również powtórzyć obliczenia kosztów produkcji bloku węglowego oraz podstawowe dane polskiego systemu energetycznego, takie jak moce zainstalowane i produkcja. Zapoznajcie się z aktualnymi cenami i wolumenami na giełdzie energii, segmentami giełdy, a także europejskimi celami klimatycznymi. Pamiętajcie o aktualnych składnikach rachunku za energię dla klientów indywidualnych, systemach informatycznych O S P, takich jak S O W E i Wire, oraz informacjach o prosumentach i licznikach zdalnych. Na koniec przypomnijcie sobie podstawowe dane z rynku gazu, w tym zużycie i ceny, oraz kilka definicji z obecnego rynku europejskiego, takich jak C B A M, M S R, Remit. Mam nadzieję, że test nie będzie dla Was trudny. Pamiętajcie, że w żadnym wypadku nie jest możliwe ściąganie ani niedozwolona pomoc. W obu częściach testu, quizowej i pisemnej, nie możecie korzystać z żadnych notatek, komputerów, stron internetowych, a przede wszystkim tym razem bez sztucznej inteligencji. Powodzenia!